Dzień dobry Państwu, prezentuję Państwu samochód Kia Xceed, rocznik dwa tysiące dwudziesty pierwszy. Mam tutaj fabryczny kluczyk. Próbuję odpalić silnik. Kładę nogę na pedale hamulca. Naciskam przycisk start-stop. Samochód zapala i momentalnie gaśnie. Próbuję jeszcze raz. Kręci tylko rozrusznikiem. Aby odpalić samochód, należy włączyć zapłon do kontrolek, nacisnąć ukryty przycisk. W moim przypadku to jest jeden przycisk. Mrugnął jednokrotnie kierunkowskazy. Kładę nogę na pedale hamulca, naciskam przycisk start-stop. Samochód normalnie odpala, nie ma żadnych błędów, jest wszystko normalnie, można jechać. Po skończonej jeździe gaszę silnik i w momencie, kiedy uchylę drzwi kierowcy, mrugną dwukrotnie kierunkowskazy na desce rozdzielczej, co informuje nas o uzbrojeniu immobilizera CanLock. Dziękuję.